A teraz szalejemy. Zacznę od łazienki, która jest całkowicie nowa. Wszystko nowe, nowe, nowe. Jest tutaj też szafka. Dość głęboka oczywiście. I uwaga, mieszkanie w Almoines. Możecie wierzyć, nie wierzyć. Drugie piętro. Woda ogrzewana gazem. Trzy sypialnie. Kuchnia, łazienka. Meble zostają, rowery zabieramy. Bardzo fajne mieszkanie. I uwaga, wyścig zbrojeń. Kto pierwszy zadzwoni? 26 tysięcy euro. Częściowo wyremontowane. Internet już jest. Duży salon. Nie ma balkonu. Almoines to mega spokojna okolica. Okna aluminiowe, czyli nie te takie stare, przedwojenne, metalowe. Trzecia sypialnia. No i czekam na oferty. pedro68@tlen.pl lub +34 634 802 410.